Niestety nadzór samorządów województw nad przewoźnikami działał wybiórczo. Najczęściej ograniczał się do kontrolowania komfortu podróży czy punktualności podróżowania. Żaden skontrolowany samorząd nie sprawdzał natomiast, jak operatorzy wywiązują się z zagwarantowania podróżnym bezpieczeństwa. Żaden marszałek nie zapewnił np. kontroli terminowości przeglądów ani kontroli aktualności świadectw sprawności technicznej pociągów. Marszałkowie nie znali też wyników kontroli przewoźników kolejowych przeprowadzanych przez Urząd Transportu Kolejowego. Tymczasem kontrole UTK wielokrotnie ujawniały przypadki niewłaściwego stanu technicznego taboru, od braków w wyposażeniu, niesprawnej klimatyzacji czy ogrzewania do niesprawnych układów blokowania drzwi, uszkodzonych mechanizmów otwierania okien w przedziałach, aż po eksploatowanie pociągów pomimo przekroczenia parametru dopuszczalnego przebiegu określonego w świadectwie sprawności technicznej. Samorządy różnie ustaliły standardy punktualności pociągów, jakich wymagały od przewoźników. Najmniejsze wymagania w tym względzie miało województwo mazowieckie, które nie przewidziało żadnych kar za pojedyncze opóźnienia pociągów z winy operatora, ani nie ustaliło sposobu obliczania wskaźnika opóźnień. W efekcie przewoźnicy w kontrolowanym okresie nie odczuli żadnych sankcji, choć opóźnienia pociągów zdarzały się dość często. Wprawdzie wyniki badań satysfakcji i preferencji podróżnych wskazują, że poziom publicznego transportu zbiorowego z roku na rok się poprawia, to skontrolowane samorządy nie zapewniły systemów taryfowo-biletowych, które ułatwiłyby poruszanie się po danym terenie. Wyjątkiem jest samorząd województwa małopolskiego, który wprowadził Małopolską Kartę Aglomeracyjną. Karta ta umożliwia korzystanie z różnych środków transportu, parkingów, a docelowo również z innych usług, m.in. z zakupu biletów do muzeów na terenie Małopolski. Uważamy, że jest to przykład dobrej praktyki stanowiący wzór do naśladowania dla innych samorządów.